Jak się podobam sobie teraz po tranzycji? Czy jestem zadowolony z jej wyników? Jak się sobie podobam? Podobam się. Tak. Tak jakby skupiając się wyłącznie na tych aspektach, że tak powiem, tranzycji i płci, to jest super. W sensie ja jestem bardzo zadowolony z tego wszystkiego, co zaszło. Nie miałem nigdy żadnych, tak jakby, nie żałowałem żadnych tak jakby tych kroków, które podjąłem. Mam, no tak, że tak powiem, właściwie 100-procentowy passing, czyli jestem odbierany wyłącznie jako facet przez innych ludzi i jest fajnie. Także w moim przypadku to były wyłącznie dobre decyzje i tak jakby to mnie tylko utwierdziło tak jakby w tym, że to były dobre decyzje, kiedy już widziałem te efekty i właśnie jest super.